Powiedzcie nam, jak szkoła się przygotowała na tę uroczystość przyjęcia księdza Bosko właśnie u was?
Robiliśmy wiele prób. Ksiądz dyrektor zadbał, abyśmy przygotowali się nie tylko fizycznie, ale też duchowo. Na katechezach wychodziliśmy na salę i ćwiczyliśmy po prostu.
Rozumiem. A co dla was znaczy, jako dla ucznia waszej szkoły, właśnie wizyta księdza Bosko w waszych progach?
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że i cieszymy się z tego, że ksiądz Bosko do nas przyjeżdża do najstarszej szkoły w inspektorii i że wreszcie y, będziemy mogli go spotkać nie tylko duchowo, ale także fizycznie.
Witamy w pełnej relikwii naszego założyciela, ojca i nauczyciela młodzieży, niedościgniony wzór wielu pokoleń wychowawców. Pierwszy, bo najstarszy i o najdłuższej tradycji salezjański dom aleksandrowski wita relikwie Jana Bosko jako pierwszy w naszej pilskiej prowincji zakonu.
Rozpoczynamy dzisiaj peregrynację relikwii księdza Bosko w naszej inspektorii. Rozpoczynamy w Aleksandrowie Kujawskim. To szczególne miejsce, bo to najstarsza szkoła i przyjeżdża tutaj najlepszy wychowawca młodzieży.
Tak jest, bardzo się cieszę, że ksiądz Bosko dociera do naszej inspektorii po długich, różnych, wyczerpujących przygotowaniach. Wreszcie możemy świętować jego obecność i wreszcie możemy się nią cieszyć. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że ksiądz Bosko rozpoczyna podróż po inspektorii świętego Wojciecha od Aleksandrowa Kujawskiego, a jeszcze bardziej od szkoły w Aleksandrowie Kujawskim. To jest pierwsza placówka salezjanów polskich na północ od terenu zaboru austriackiego, pierwsza placówka czasów niepodległości, pionierska dla tej części naszej ojczyzny. Razem z bratnim Różanym Stokiem założona w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Cieszymy się, że do pierwszej szkoły przyjeżdża ten, który jest najlepszym wychowawcą młodzieży, aby zobaczyć, jak żyjemy, jak ta szkoła po latach różnych swoich dziejów się odrodziła, jak dzisiaj jest piękna, nie tylko budynkami, ale przede wszystkim tutejszą młodzieżą, wychowawcami i salezjanami.